Dziesięć? Piromania. Wiedziałem.
Robimy nowych. Bandyta, przestępca i Wiktor Banach z telewizji, lekarz.
Pięćdziesiąt, może co jestem?
No to dawaj, jeżeli fizyka jest potrzebna, to...
Nie wiem, ja jestem, jestem na
Dobrze, to będziesz u, u... Fizyka.
fizyka.
To pięćdziesiąt jeden. W ostatecznym tym.
To mam
No to już masz pięćdziesiąt punktów tylko.
pięćdziesiąt. To jest cena psychologia.
Psychologię masz czterdzieści pięć.
Pierwszej pomocy już nie mogę.
Pierwsza pomoc masz dziewięćdziesiąt osiem, więcej się nie da.
To wezmę na... Na...
Nasłuchiwanie masz pięćdziesiąt pięć.
Na co jeszcze mogę?
Na wszystko, co sobie wybierzesz. Pistolet.
Nie, yy, do której nie mam pistoletu.
A no widzisz, no to nie wiem, prowadzenie samochodów na przykład.
O, prowadzenie samochodu. Jest pro.
No to masz tutaj pięćdziesiąt. Yy, ile chcesz dodać na prowadzenie samochodów?
pięćdziesiąt.
No to masz razem siedemdziesiąt.
Gdzie prowadzenie?
No tutaj napisz, o tu, tu, tu. siedemdziesiąt. Dobrze, wykorzystaliśmy punkty z tego.
No.
Z inteligencji.
Wujku, a jak tu jest jedna, y, y, jak to jest jedna umiejętność, to jest do wyboru?
Bez głowy.
To wybierasz sobie umiejętność, która po prostu jest na karcie postaci.
Wujku!
Wujku, nie ma skrat...
Skradania się, tak?
To jest, co to jest? Mama. Co to jest mama?
O kurde! Uwolnij się! Strzelajmy! Uważaj! On zaraz wybuchnie!
Cthulhu wybuch.
Koniec.
A to ja go potrzymam tutaj.
Dobra. Iż. Dobrze, dobrze. Oj, tutaj jeszcze objawienie jakieś. Co to było? No właśnie, co to jest? To bardzo stara legenda, mogę wam powiedzieć, w moim domu. Chyba bardziej Cthulhu wybuch w kosmosie. Jakiś wybuch z kosmosu. Co to Cthulhu? Dobre. A tu jest napisane koniec. O. A tutaj jak weźmiemy, to tu o.
Same lepsze rzeczy, co nie?
No.
Same.
Wszystko. Wszystko katulowe.
Wy, wy.
Nagie drzewa.
No. No to tak. To jest pan policjant i... Eee, i pies. Wuf, wuf. I dostał piątkę.
Hmm.
Po jakiemu ty czytasz?
Ja już wszedłem.
Teraz uczyć zasad.
Będę chciała i humorek miała.
Będę, będę chciała i humorek miała. Co ty tam masz w tej swojej tej? Pokaż skrzyneczce. O, tutaj pokaż widzom. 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 Masz zombie.
Uwaga, otwieramy wielką skrzynkę. Don, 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 don.
Uuu. Mleko wypasionek i mleko ma... Nie ma tłuszczu wcale. Dobra. To ale patrz, patrz jakie macki o tutaj ma. Co to jest w ogóle? To ty macki też żeś domalował, czy co to jest?
Nie, nie patrz, patrz.
No.
Wujek pamięta? Wujek pamięta to? Wujek pamięta to?
Którą?
Mogę tak?
Nie, musisz najpierw dobrać dwie karty.
Jedną.
Nie, dwie.
Jedną.
No taka jest tutaj zasada.
Czyli cały czas ma ją być?
Ta. Chyba że jest sprzeczny.
Mogę ten?
No i teraz zagrywasz.
Dobierz dwa i zagraj je.
No.
Odłóż swoje karty na, na bok. Dobierz dwa karty i zagraj je w dowolnej, kol-
Dwie, a nie dwa.
W kolejności.
dowolnej kolejności. Następnie weź z powrotem na rękę swoje karty i kontynuuj turę.
Które?
Ta karta i wszystkie karty za, zagrane z jej efektu liczą się jako jedna akcja.
Dobra. Czyli odkładaj te karty.
Nie.
Zagrywasz dwie karty i musisz zagrać te dwie karty.
Ale jak zagrać nimi?
To znaczy zagrać. Fant jest zagraną kartą, <laughs> prawda? A cel jest również zagraną kartą, chyba.
No i teraz bierzesz tam.
No i bierzesz tamte karty i kontynuujesz.
Ale nie, nie muszę tego robić?
Znaczy nie, no przeczytaj sobie.
Agenci roku.
Jeśli masz tę kartę na stole, raz na turę możesz ukraść jeden z następujących fantów, jeśli jest w grze do,
Wujek teraz ty.
Doktor, inżynier.
doktor, inżynier,
Inżynier.
naukowiec lub zbędny członek załogi.
Świetnie. Świetnie.
Teraz wujek.
Teraz jo. Babeczki z mikrofalówki. Jedno jajko, trzy łyżki cukru, trzy łyżki mąki, trzy łyżki mleka, jedna łyżeczka kakao.
Robimy teraz.
Wlać do jednej trzeciej wysokości szklanek, szklanki, szklanek. Piec dwie minuty w mikrofalówce o najwyższej mocy. Wymieszać. Czyli zrobi się mikstura tajemnicza.
Czy Dzianiusia coś mi zostawiła?
I co zostawiła?
sto dziesięć złotych?
sto dziesięć złotych? Na kiedy?
Nie, to na bal.
No na pewno zostawi. Wlać do jednej trzeciej wysokości szklanek. Ostatnio miałaś jedną trzecią jak zrobić, <laughs> to będziesz wiedziała. <laughs> Dobrze, prosta sprawa jest. Ustawiamy na full i robimy dwie minuty i zjadamy babeczki. Tylko jak ze szklanki wyjąć babeczkę później?
Możemy, Łyżeczką zjedz, zjedz z szklanki.
Prosta sprawa.
Możemy teraz zrobić.
Masz mikrofalówkę?
Jest.
A masz proszek do pieczenia?
Jest.
A masz olej? A mąkę, mleko?
Jest. Jest. Jest.
Jajko?
Jest.
No, ale i nie robimy.
Jest.
Wiesz dlaczego? Robimy lekcję teraz. Albo gramy we Fluxa. E, to chyba teraz ja. To zagrywam miecz laserowy.
Śpiewamy od nowa. Trzy, cztery.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Dobra, gramy od nowa.
Miasto, no chciałem nagrać, że miałeś miasto obcych i robota, ty.
Dobra, dobra, dawaj. No, spokojnie.
No dobrze, super. O, brawo, brawo, o, brawo, brawo.
Jedna karta brak.
Na zawodowcu. Z kim wygrałeś? Dwa do jednego. Pokaż, że to zawodowiec jest.
Tutaj mi strzelili bramkę. Tutaj ja im strzeliłem z karnego.
Brawo.
I tutaj ja.
No i teraz pokażę ten zawodowiec, to już będą wszyscy wiedzieli, że jesteś mistrz. A co to była dziewięćdziesiąta minuta?
A to to była akcja. A tutaj, żeby było, pokażę wam, żeby nie było żadnych ustawek. To był zawodowiec.
Dziękujemy.
Idziemy grać we Fluxa.
Boże, gra.
Przegląda, patrz, przeglądaj, kryształy czasu wybrałem. Jejku, teraz musisz przetasować.
Co? Dlaczego?
A kiedy moja kolej?
Przetasuj, no bo tak. Jajko, jajko, co ona zrobiła? Co ona zrobiła?
No i już
Nagrywa się.
Pokaż rękę. Katulu.
Uuu.
No, komu kradniesz fant? Ja bym o taki ukradł. Bo kryształy czasu są bardzo dobre. No, widzę już. No dobrze. No dobrze.
Teleport!
Tobie ukradłem.
Moje.
Dobra, to teraz ja, tak?
Muszę położyć, położyć przed sobą, tak.
Tak.
Dobra, to teraz ja dobieram. Zagraj dwie karty na turę. Jeśli masz mniej niż dwie karty na ręce, zagraj wszystkie. Uuu. Dobra, czyli jest nowa zasada, zagraj dwie, ale korzystam z tunelu czasoprzestrzennego.
Zagraj trzy. Zagraj trzy karty na turę. Jeśli masz mniej niż trzy karty na ręce, zagraj wszystkie.
Bum. To, to jest zasada sprzeczna z tą, czyli ta idzie tu.
Dobra, słuchajcie, bo tu jest tak, monolit i mały księżyc, wygrałem, dziękuję. Wygrałem!
Co?
Wygrałem!
Wygrałeś? Jak?
Rzuciłem cel, monolit i mały księżyc.
Jak to możliwe? Ten wujek nawet nie miał hologramu, no. A jakby ja, ja chciałam, wujku, a ja chciałam
Zebrałem!
Nie fair!
to rzucić, żeby wujek wygrał.
O, jaka ty jesteś dobra dziewczyna.
Wygląda dziwnie. Cthulhu. Patrz go. Właśnie taka. Ty nie umiesz. Nie wytrzymać.
Mówi, o Jezu, nie mogę oddychać, nie mogę oddychać, mówi.
Nie, latorem była.
Opuścił swoje leże. O, teraz pokażę Państwu uczennicę. Jedna uczennica ma, nosi ze sobą kartę postaci do Cthulhu, a druga segregator ma z Cthulhu.
Wujku, zgadnij. Nie. Zgadnij na o oko, ile mam y, medalów, tak na oko.
Y, masz je przy sobie wszystkie?
No?
Spływackie?
Tak, zgadnij.
dwanaście.
Nie, mniej.
dziewięć.
Mniej.
sześć.
Mniej. Więcej.
Yy, siedem.
Siedem. Dobrze.
Pokaż. Pokaż Państwu tutaj. Tutaj yy, pływanie. Patrz, nie mogę złapać tego. Ostrości. Co za zaraza. Tutaj, o, wszystko jest ten. Wszystkie medale tej. Który jest, tu jest pierwsze miejsce.
Boże, no. To jest pierwsze.
Z Polski do Orlech płynęłaś.
I tu jest pierwsze. I tu jest pierwsze.
To ty powinnaś zostać pływaczką.
No ja mu mówię to jej, każę jej to mówić, żeby łatwo wolno zostać.
No właśnie.
I się puchar dostałam.
A gdzie masz puchar?
Nie mam, bo to jest grupowy dostaliśmy. Z grupy. A, a moja szkoła które miejsce?
Gratulacje. Może jednak... Z... Co oglądasz?
Jakieś te zabawy siostry zakończyły się płaczem.
Tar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 a. Dzisiaj hej, hej, wujek Tomek, stary wujek Tomek miał jaje o. Wujek Tomek jest najlepszym człowiekiem i potrafi naprawiać rowery, które właśnie jedziemy. I właśnie chciałem się pochwalić, że wujek Tomek jest najlepszym. I patrzcie, jaki cały świat, jest cały świat fajny. I ten rower też jest fajny rowerek, ek. Ale patrzcie, jaki fajny dzień, jakie słoneczko. Przybliżymy się trochę, ee. Patrzcie, jakie ładne drzewko. I patrzcie, ja jestem wujek Tomek i jestem najlepszym razem z wujkiem Tomkiem. Wszyscy są najlepsi i każdy jest najlepszy. Eee. I jak to można powiedzieć, że wujek jest najlepszy? Ja i wujek jesteśmy najlepsi i inni ludzie też z domu dziecka. I do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, wujek Tomek. Właśnie idziemy do domu. I do widzenia.